Witam was bardzo serdecznie, piękny dzionek i pora nastała na kolejne leaksy. Tym razem padło na dwie serie, serię City oraz serię Art. Seria City naprawdę pod względem tego drugiego półrocza, która nadchodzi, prezentuje się bardzo ciekawie. Do sklepów szerokiej dystrybucji ma trafić 14 zestawów i najprawdopodobniej do dystrybucji ekskluzywnej trafią jeszcze dwa zestawy z tej serii związane z tematyką portów. Sama seria City prezentuje się naprawdę różnorodnie i ciekawe. Po pierwsze, dostajemy brandowe zestawy, z którymi będziemy mogli zbudować swoje miasto, bo sama nazwa tego zobowiązuje, ale również znajdziemy tutaj zestawy związane z powrotem serii Arktyka oraz zestawy z eksplorowaniem podwodnego świata, bardzo fajnej i lubianej tematyki, której Lego wydaje nam zestawy bardzo cyklicznie do swojej kolekcji. A zaczniemy od zestawu City Myjnia samochodowa. Sam zestaw będzie zawierał 242 elementy i będzie nas kosztował 89 zł 99 groszy. W samym zestawie znajdziemy prosto wbudowaną myjnię samochodową, która będzie w kolorze niebiesko-białym. Wnętrzu tej myjni będą postawione szczotki podobne do tej, które mogliśmy znaleźć w zmiatarce, która była wydawana parę lat temu. Poza tym znajdziemy również tam wybudowane dmuchawy, które mają służyć nam nasz samochód. Będzie również zamontowany tam pistolet, który ma umożliwić nam zabawowo oczywiście polewanie tego wody i polewania pianą tego samochodu. Poza tym będą to zbudowane skupiska pian z klocków. Na samym budynku znajdziemy plejta, który jest naklejką z napisem Car Wash. Oczywiście w samym zestawie nie może braknąć samochodu, który będzie w kolorze niebiesko-zielonym. Znajdziemy w tym zestawie również dwóch ludków, pana i panią. Pan będzie to pracownik myjni samochodowej. Drugim zestawem, który nam Lego wyda i brzmi bardzo smakowicie, to sklep z lodami. Sam budynek, który zostanie w tym zestawie, będzie zbudowany z klocków w kolorze błękitnych. Na dachu tego budynku znajdziemy rożka z trzema gałkami lodów. Same gałki lodów będą się rozpływać i spływać po fasadzie budynku, dając naprawdę bardzo fajnego efektu wizualnego. Przed samym budynkiem znajdujemy dwa siedzonka, na których będziemy mogli sobie usadowić nasze figurki w kolorze niebieskim oraz w kolorze pomarańczowym. Przed samym budynkiem będzie stał rowerek transportowy trzykołowy. Z przodu będziemy mogli sobie postawić figurkę, z tyłu będzie zrobiony kosz do transportu lodów. W samym wnętrzu znajdziemy ladę, lodówkę, w której będą znajdowały się lody, mikser oraz kwiaty. Poza tym nie mogło tu braknąć trzech minifigurek. Dzieciaczka z balonikiem, starszego pana oraz panią przebraną za niedźwiedzia. Pani będzie miała na głowie hełm niedźwiadka, na torsie będzie wykonana nadruk rożka zwieńczonego trzema gałkami lodów. Sam zestaw prezentuje się bardzo fajnie i ciekawie. Fasada budynku ma być przeszklona, więc prezentuje się naprawdę bardzo ciekawy kolejny zestaw, który trafi w nasze ręce. Ale jeżeli chcieliście zostać skaterem, również Lego wychodzi wam w tym roku naprzeciw, a dokładnie powiedzieć w tym półroczu, bo dzięki użyciu zestawu Skate Park, który będzie zawierał 454 elementy, będzie kosztował 249 zł 99 groszy, będziemy mogli budować swój mały skate park. Będą w nim wykonane rampy, które były używane w stunsach, do tego dostaniemy drogi, które były w Lego City normalnym rysowanym wcześniej, to takie duże, szare, brzydkie, które mi się na maks nie podobają, ale będą tu zrobione i lekororyzowane, jak najbardziej, żeby to było fajnie wykonane. Poza tym Będzie tam wykonane z dodatkowych detali kosz, który możemy sobie zaczepić, 4 minifigurki, BMX, deskorolkę, hulajnogę i rolki, czyli to, co jest potrzebne każdemu młodemu skaterowi, który śmiga na desce rowerze lub na swoich rolkach w bardzo ekstremalnych warunkach. Jej! Bądźmy szczerzy, to recycling zestawu, który już kiedyś już był, ale nie może też i braknąć budynku mieszkalnego w LEGO City, bo tym razem dostajemy trzypiętrowy budynek, modularnie budowany, będziecie mogli sobie dowolnie zmieniać ułożenie pięter, jak wam się żywnie będzie podobało, ale na dachu tego wszystkiego będzie znajdowała się palma. Prawie jak na rondzie w Warszawie. Na parterze znajdziemy sklep spożywczy, bardzo bogato wyposażony w masę ciekawych akcesoriów, dodatkowych klocków nadrukowanych. Na pierwszym piętrze znajdujemy dwa mieszkania, które tam są wykonane. W każdym z tych mieszkań ma być wykonany pokój dzienny, kuchnia, łazienka, bardzo bogato wyposażona, więc to jest naprawdę bardzo fajny zestaw zabawowy dla każdego młodego fana klocków, wiele dla starszego też poza tym klocków, które tam znajdziemy, elementy do późniejszego wykorzystania. Poza tym znajdziemy tutaj jeszcze 6 minifigurek, hulajnogę, która będzie dorzucona, płytkę drogową standardową, bo do każdego LEGO City dostajemy tą dziwną płytkę drogową i rower. Ale jeżeli chcecie poczuć emocje narciarskie, LEGO również ma dla was tutaj coś bardzo intrygującego i ciekawego w tym pięknym swoim roku. Mianowicie dostajemy zestaw Centrum Narciarskie i Spinaczkowe, czyli dwa w jednym. W całym zestawie dostaniemy po pierwsze ładny budynek, rampę, po której będziemy można sobie zjeżdżać na wszystkim, czym chcecie, bo zarówno narty, łyżwy, rowery, co byście nie chcieli, możecie używać na zjazd z tego. Po prawej stronie budynku, tego głównego, który tutaj mamy, mamy ściankę spinaczkową. Obok tej ścianki ma być zrobione lodowisko. W samym budynku znajdujemy kawiarnię, sklep ze sprzętem sportowym, windę, która nas wywozi na samą górę. Ten zestaw ma zawierać 7 minifigurek, poza tym znajdziemy tu jeszcze wiewiórkę, bałwana i sowę. Jej, kolejna wiewiórka, mam nadzieję, że może nowy kolor wiewióra będzie. Może jakiś bajkowy na maksa, ale zapewne to będzie biała. Fajna była albinoska, dlaczego nie? Zestaw naprawdę bardzo bogaty, fajny, ciekawy pod przebudowę i kolorystyka jest użyta jest żywa, bardzo, bardzo, bardzo fajna. Ale, panie i panowie, seria arktyczna powraca do LEGO z bardzo małym, fajnym, ciekawym zestawem, który ucieszy wielu z nas. Skuter śnieżny odkrywców Arktyki. Dostanie w nim skuter zbudowany z klocków w kolorze niebieskich, białych i pomarańczowych. Sam skuter będzie zawierał gąsienicę, która będzie oczywiście całością napędzać i wykonane dwie narty z przodu. Dostaniemy do tego zestawu jedną figurkę pana z plecakiem, bardzo ciekawie ładnie wykonanym. Nowy odlew będzie miał wykonany jakby normalny plecak z pięknym śpiworkiem, który będzie tu dorzepiony u góry. Poza tym, co bardzo ważne, dostajemy tu odlew kolejnych dwóch zwierząt. Foki dużej i małej. Bardzo ładnie wykonane dwa odlewy, prezentuje się to przepięknie, będzie dobrym dodatkiem. Poza tym rybki dla fok, mała wykonana dioramka, terenu, którym dostajemy, i kamera, która będzie znajdowała się na statywie. Genialny tak naprawdę zestaw pod względem designu, pomysłu i tego, co dostajemy. Głównie ten zestaw będzie kupowany dla fok, fok, fok i jeszcze raz fok. Każdy chce fokę. Ja chcę mieć dużo fok. Jeśli chcieliście zostać odkrywcą oceanów i badać podmorskie głębiny, LEGO ma dla Was też bardzo ciekawy zestaw w tym sezonie. Mowa tutaj o zestawie Potężny statek odkrywców Arktyki. Jej, powrót tematów arktycznych, drugi z tych zestawów, który tutaj dostajemy. Sam zestaw to największa łódź pływająca, jaką nam LEGO oddało swojej historii. Jest ona majestatyczna, fajna, duża, w kolorach niebiesko-białym. Znajdujemy na przodzie lądowisko dla helikoptera. Przypomina nam to ten zestaw, który mieliśmy już wydawany jakieś 2 lata temu w swojej budowie, nie okłamujmy się, to będzie bardzo podobne. Idąc dalej, mamy wykonany dźwig, na którym zamocowany jest malutki dron łodzi podwodnej, który sobie pływa i bada nasze podmorskie dno. W samej łodzi otwierana jest klapa, przez którą możemy opuszczać sobie ten oto dron. Dalej widząc mamy mostek kapitański i pod tą piękną łodzią pływa nam, uwaga, orka, całkowicie nowy odlew zwierzaka, który nam tu jest dodany. W podmorskich głębinach znajdujemy mały, wykonany okręt wikingów, który ma być dodatkową atrakcją zabawową w tym zestawie. W samym zestawie znajdujemy 7 minifigurek, ale nie okłamujmy się, głównym gwoździem programu jest orka. Kto nie chce mieć orki u siebie w domu? Dużej, ładnej, czarno-białej, ciekawej, w pełni odlanej. Ja na pewno. Ale zestawy podwodne również wracają do LEGO, co mnie bardzo cieszy. Z pierwszych z tych zestawów, jaki trafi w nasze ręce, jest to Explorer z łodzią nurkową. W samym zestawie dostaniemy bardzo ładnie wykonany ponton, na którym będzie znajdował się dźwig. Pod tym dźwigiem będzie znajdowała się mała wbudowana łódź podwodna, rafa kolorowa, przy której będzie znajdował się pięknie wykonany odlew rekina młot. Poza tym znajdziemy tutaj dwa żółwie, duży i mały. Duży żółw to jest nowy odlew, który znajdziemy w tym zestawie, dwie ryby, kraba i płaszczka. Poza tym trzy minifigurki, dwie z tych minifigurek to są nurkowie, ostatnia figurka to jest pan, który obsługuje nam dźwig. Kolejnym zestawem, jaki dostajemy, jest to okręt podwodnych odkrywców głębin. Dostajemy tutaj małą łódź podwodną zbudowaną, tak to często już mieliśmy. Bardzo fajny cylinder z bąblem z przodu, który ma służyć nam za wizjer. W samej łodzi podwodnej ma stanowić małe laboratorium i miejsce dla stroju pana nurka robotycznego, za takim jak tutaj macie na tym zdjęciu, coś podobnego do tego. Poza tym znajdujemy tu wrak z małą częścią rafy kolorowej. W tej rafie kolorowej znajduje nam się duży rekin, młot i do tego dwa mniejsze rekiny. Poza tym znajdujemy tutaj jeszcze dwie meduzy zbudowane z klocków w kolorach niebieskich i różowych i trzech rudków. Do tego pływa nam dookoła parę rybek. Bardzo ciekawie wykonana diorameczka i zestawik, który będziemy mogli sobie kupić i dorzucić do naszej kolekcji. Nice. Kolejnym zestawem z dołu naszego miasta, który może trafić, jest to zestaw 4+, City, ciężarówki budowlane i dźwig kulowy. W tym razie w tym zestawie dostajemy dwie ciężarówki i dźwig z doczepionym kamieniem, który ma robić za kulę do wyburzenia. Poza tym znajdujemy tu jeszcze małą część budynku, którą będziemy mogli sobie wyburzyć, po prostu uderzyć kulą, ona się przewróci. Mamy tu bardzo fajną metodę wyburzenia miasta. Sam zestaw będzie zawierał trzy minifigurki, I będzie zestaw 4+. Spodziewajcie się dużych, powiększonych elementów. Koloru tutaj są to żółte, szare, metalizowane. Nie jest to zły zestaw tak naprawdę, jakby na tym spojrzeć z tego, co potem widziałem. Ciekawy naprawdę kawał kloca, który tam Lego daje i w dość fajnej cenie, która akurat tutaj jest. Kolejnym zestawem, który dostajemy do budowy naszego miasta, jest to dom rodzinny i samochód elektryczny. Tym razem Lego stawia nam na modularną kolejną konstrukcję. Sam zestaw będzie zawierał ladarnię, kuchnię, dwie sypialnie i łazienkę. Będzie wyglądał w ten sposób, że będziemy znajdować tutaj szklarnię, altankę i domek wybudowany na samym środku, podobno do tego, co w Friendsach dostawaliśmy w tym roku. Pod garażem znajduje się niebieskie auto, do którego możemy podpiąć ładowarkę do samochodów elektrycznych. Przed domem znajdujemy bramkę. Figurki, jakie znajdujemy w tym zestawie, są to dwójka rodziców, dziecko i pies. Bardzo akurat fajne figureczki, które dostajemy. Pies, taki sam odlew, który dostawaliśmy wiele razy, nie spodziewajcie się tutaj nowego odlewu zwierzaka, niestety. I Lego powraca do tematyki samolotów i budowy bardzo ciekawych konstrukcji samolotów. Tym razem zestaw będzie się nazywał samolot pasażerski. Dostaniemy w nim poza samolotem dwie ciężarówki. Jedną z jedzeniem, które jest przewożone do naszego samolotu. W drugiej znajdziemy bagaże, które są dostarczane do samolotu, bo wiadomo, pasażerowie mogą bez bagaży nie polecą. Sam samolot zbudowany jest w bardzo prosty sposób. W kolorze białym znajdujemy tutaj kokpit pilota, do tego siedzenia i ubikację, która tutaj jest już budowana. Sam zestaw ma zawierać 7 minifigurek i dodatkowo będzie miał otwierany tył, gdzie mogli sobie zapakować kontener do tego samolotu. Prezentuje się on bardzo ciekawy i zabawowo będzie naprawdę bardzo fajnym strzałem i wielu kolekcjonerów będzie chciało akurat go kupić do swojego budowy miasta. Nie wypada to naprawdę źle pod tym względem. Ale nie może też zabraknąć w Lego kalendarza adwentowego, oczywiście o City tutaj mowa. Tym razem, jak to zwykle Lego bywa, dostaniemy tutaj 7 minifigurek, które będą zapakowane. Poza tym przeróżne budowane budowle z klocków, które mają nawiązywać nam do serialu, który związany z Lego City. Ciekawszych elementów, które tu będziemy mieli, jest to Mikołaj, Mikołajowa z odlewów indyka oraz małego kotka i chihuahua. Trzy naprawdę bardzo ciekawe odlewy, które wielu z nas zainteresują i będzie ten zestaw dość popularny wśród kolekcjonerów. Wygląda to wszystko bardzo fajnie, ciekawe, interesująco i pod względem ceny też nie wypada to źle. No i największy zestaw, jaki dostaniemy w tym roku City. Będzie on nasz kosztował aż 1000 zł i będzie zawierał ponad 2000 elementów. Sam zestaw wbudowany jest w bardzo ciekawy sposób, bo modularowo. Możemy sobie wedle własnej aranżacji uszeregować te budynki, które będziemy mieli. Sam w zestawie znajdziemy budynki fryzjera, klinikę weterynaryjną, studio blogera, dyskotekę na dachu, sklep z komiksami, sklep z nowoczesną technologią, pokój woźnego, hotel. Poza tym znajdziemy tutaj jeszcze strefę food trucków, mały park i nowoczesne drogi Lego i 14 minifigurek. Bawcie się dobrze, budujcie sobie to i będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne akurat zestaw pod tym względem. Sam nie mogę się doczekać za bardzo, jak to będzie wyglądać stuprocentowo na już normalnych Lego zdjęciach puszczanych przez Lego, plus do tego, jak bardzo będzie to chodliwe i do jakiej ceny spadnie, bo 1000 zł na ten zestaw to naprawdę bardzo abstrakcyjna cena, jak chodzi o zestawy City I może się okazać, że nie będzie to zestaw zbyt chodliwy wśród klientów, co mnie dość mocno przeraża 100% akurat, ale wszystko to się okaże w późniejszym czasie. I tak oto prezentuje się całe LEGO City. Jak dla mnie hitami sprzedażowymi, jakie tutaj będą to dwa zestawy, czyli myjnia i sklepik z lodami. Dwa najlepsze zestawy jak dla mnie, najbardziej i najciekawiej z wszystkiego wykonane i do tego tanie, co najważniejsze w tym wszystkim jest taniocha, bo te zestawy naprawdę bardzo tanie, ciekawe zrobione i minifigurki, które zainteresują bardzo dużą ilość osób, plus tego fajne naklejki i design, który tutaj jest naprawdę strzał w dziesiątkę. Ale przejdźmy do takiej bardziej dorosłej tematyki, do serii Art, bo LEGO planuje nam dać dwa nowe zestawy i od razu powiem dwa diametralnie inne zestawy od tego, co już kiedyś mieliśmy. Zacznijmy od zestawu Modern Art. Sam zestaw ma kosztować nas 239 zł i ma mieć 805 elementów. Co ciekawe, LEGO tu zmieniło całkowicie reguły gry. Zamiast groszków dawam klocki w różnych kształtach. Prostokąty, kwadraty, trójkąty, koła i budujcie swoje własne abstrakcyjne, modernistyczne dzieło. Nie znajdziecie tu żadnej instrukcji. Macie sami użyć głowy i zbudować to, co wam się żywnie podoba. I powiesić później to na ścianie. O to w tym secie chodzi, o pobudzenie właśnie wyobraźni i dobrą na maksa zabawę. W różnorodnych kolorach i kształtach pozostanie wam tak naprawdę użyć wyobraźni i dobrze tym się bawić. Sam szczerze nie mogę tego produktu się doczekać, bo po pierwsze fajna cena, plus do tego brzmi to naprawdę bardzo ciekawy sam zamysł na to, na dobrą rozrywkę rodzinną albo psychiatry, co kto woli. No i najbardziej ciekawy i najbardziej intrygujący zestaw, który nam LEGO wyda, czyli niesamowity Spider-Man wydany w serii LEGO Arts. Sam zestaw będzie miał 2099 elementów i będzie nas kosztował raptem, tu uwaga, 949 zł i 99 groszy. Cena jest na maksa abstrakcyjna, ale i budowa tego zestawu również. LEGO to postanowił również zmienić całkowicie reguły gry i zamiast robić płaski obraz, będziecie mieli zrobione lekkie 3D. Nasz pajączek będzie wstawiał z obrazu rączkę, którą będziemy mogli ustawić dowolnie, tak nam będzie nam żywnie się podobało, zarówno rączkę, jak i paluszki. Bardzo fajny efekt 3D to daje. Poza tym budowa ma być wzorowana na metodzie drukowania Benday. Co to jest? Macie to mieć opis na ekranie, żebyście zrozumieli, jak to wygląda. Ale jest to 100% odwzorowanie komiksowych obrazków, które znajdujecie w przeróżnych gazetach lub komiksach, które kupujecie. Mocno maślane, no ale wiadomo, o co chodzi. W samym obrazie będziemy znajdować całą masę easter eggów związanych z Spider-Manem, zaczynając od 15 pająków, które będą związane właśnie z pierwszym numerem, gdzie pajączka będziemy zobaczyć. Pod obrazem znajdziemy cytat, który wszyscy chyba bardzo dobrze znamy. Z wielką mocą musi wiązać też równie wielka odpowiedzialność. Każdy z nas zna ten cytat, słyszeliśmy go wiele razy, ale tak naprawdę to znakomite dopełnienie tego obrazu. Kolorystycznie, z tego co widziałem, jest to miszmasz na maksa, ale miszmasz, który ryje beret też na maksa. Bardzo fajny obraz, ale cena jak dla mnie to jest bardzo wysoka i trzeba będzie czekać na ogromne promocje, żeby ludzie się naprawdę tym zainteresowali, chcieli kupić do swojej kolekcji. Ja, tak powiem szczerze, będę czekał na dobrą promocję tego setu, a żeby go zakupić, nie jestem w stanie wydać do 1000 zł na taki obraz zrobiony z klocków. Ale Powiem wam szczerze, ładny, ładny, ładny naprawdę kawał sztuki, którą nam to LEGO oddaje w nasze ręce. I jeszcze parę słów o Star Warsach, bo również może się tu pojawić coś o tej bardzo fajnej serii. Na drugą połowę roku LEGO szykuje nam oto taką piękną listę zestawów, ale dzisiaj powiedziało nazwy. Na ten moment nie jestem w stanie tych nazw jeszcze zdobyć. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie się one pojawią. Póki co numery plus ceny, jakie będą te zestawy. Prezentują się dość fajnie, tym bardziej, że UCS, który ma być wydany, będzie kosztował raptem 1000 zł i będzie miał ponad 2000 elementów i ma być dostępny w szerokiej dystrybucji. Bo wszystkie sety, które tutaj widzicie, mają być dostępne w szerokiej dystrybucji. Plus standardowo, jak to zwykle w wypadku Star Warsu bywa, kalendarz adwentowy dostaniemy również i w tym roku, więc możecie się spodziewać kolejnego bardzo fajnego kalendarza adwentowego z całą masą mini ciekawych figurek, które będziemy mogli sobie dorzucić do naszej kolekcji, jak i też wszystkie zestawy bankowe będą zawierały dużą ilość ciekawych minifigurek. I tak oto prezentuje się kolejna partia nowości na drugą połowę tego 2023 roku. Jej! Pozostało nam jeszcze Technicsy Minecraftu i parę innych bardzo ciekawych serii, które również wam wrzucę. I oczywiście Ninjago, bo powiem wam szczerze, jak Ninjago nie lubię, tak te nowe zestawy, jak czytałem o nich, zobaczyłem ich opisy, zobaczyłem je też, jak wyglądają, zainteresowały mnie na maksa i zaintrygowałem na maksa. I wrzucę sam osobny odcinek tylko poświęcony Ninjago, bo to będzie bardzo, bardzo, bardzo dobry reboot tej serii i coś mi się zdaje, że zawojuje znowu świat Ninjago. A jak na razie dziękuję bardzo za dzisiaj, do zobaczenia w następnym filmie i bawcie się dobrze. Na razie!